Woody Allen w przepięknym eseju złożył hołd Diane Keaton, która przez kilka lat była jego partnerką. Poznali się pod koniec lat sześćdziesiątych w teatrze, kiedy grali razem w sztuce Allena Zagraj to jeszcze raz sam. Sama Keaton zagrała w kilku filmach Allena, za rolę w Annie Hall dostała Oscara, to dość ważne. Woody Allen w tym eseju przypomina, że Diane była najlepszą recenzentką jego prac, jego filmów. Najlepszą nie dlatego, że go ciągle chwaliła, tylko dlatego, że jej po prostu najbardziej ufał, jej gustowi i jej wyczuciu. Kiedy coś się jej nie podobało, tak twierdzi Woody Allen, przerabiał tę książkę, ten tekst, bądź przemontowywał film, żeby zdobyć jej uznanie. W tym eseju jest jedno przepiękne zdanie, które jakby pokazuje, kim była dla niego i jej fenomen. Napisał: jej śmiech wciąż rozbrzmiewa w mojej głowie. Diane Keaton zmarła w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat, nigdy nie była mężatką, adoptowała dwójkę dzieci.